Siemanko, słuchajcie, skończyłem Łowców Kości, więc tradycyjnie wjeżdżamy z filmikiem odnośnie kolejnej części z Malazańskiej Księgi Poległych z kolejnego etapu Reridu, szósty tom już. Łowcy Kości, przede wszystkim tu macie okładkę, ponieważ ja tej książki nie mam ze sobą, zostawiłem ją w domu. Ale chyba każdy wie, chociaż nawet nie wiem, czy będę wstawiać okładkę, wstawię okładkę w miniaturce. Słuchajcie, Łowcy Kości, zanim zaczniemy, to jest taki tom trochę o niczym jednocześnie, ponieważ wiecie, każdy jakby tom opowiadał o jakiejś konkretnej wojnie, każdy tom, czy to apokalipsa, czy to wojna, wiecie, z odpryskiem księżyca, czy to jakieś tam inne, wiecie, Pan Domin. Tutaj w Łowcach Kości nie ma czegoś takiego, dlatego ja mówię, że to jest troszeczkę tom o niczym, ale to absolutnie nie jest tom o niczym, tam się dzieje mnóstwo fajnych rzeczy i jest to, można powiedzieć, troszeczkę taki tom pośredni, w sensie, tak jak powiedziałem, nie ma tam jakby konkretnych wydarzeń najważniejszych, które dzieją się w tym tomie, ale nie zmienia to faktu oczywiście, że tom jest istotny, to, który wnosi nam mnóstwo do fabuły, komplikuje jeszcze bardziej, ale jednocześnie, jako że to już jest szósty tom, to powiem wam szczerze, ja jestem na rereadzie, ja to czytam po raz drugi raz wszystko, natomiast wydaje mi się, że nawet dla osoby, która czytałaby to po raz pierwszy, jest to taki tom, gdzie już naprawdę bardzo dużo jest jasne, ponieważ wracamy tam troszeczkę do wątku Apokalipsy, wracamy do Podpalaczy Mostów, wracamy do Armii Dujeka, wracamy do Cesarzowej, wracamy do Karsy, którego przecież już znamy, wracamy do Parana, wracamy absolutnie do każdego, do Mappa i Kariuma, których również znamy, więc jakby pod tym względem ten tom jest łatwy w odbiorze, powiedzmy, no nazwijmy to tak najoględniej. Zrobimy sobie to na tej samej zasadzie, jak zawsze, czyli podzielimy sobie jakby na konkretne postacie całą tą fabułę i będziemy sobie omawiać właśnie w ten sposób. No i na pierwszy ogień ląduje Karsa, który podróżuje z Samar Dev. Oni tam już nieistotne, jak on ją spotkał, zresztą to możliwe, że macie w poprzednim filmie. W każdym razie podróżuje z Samar Dev i tutaj jeśli chodzi o Karsę, dużo się nie dzieje. Tak trzeba powiedzieć z ręką na sercu, tu dużo się nie dzieje, natomiast najważniejszą kwestią, która będzie kontynuowana w kolejnych częściach, z tego co pamiętam w kolejnym tomie Wicher Śmierci, który na kanale mam nadzieję, że już niebawem, trafiają na armię Tiste Edur. I Oni przekonują ich, by walczył Karsa z ich cesarzem, opętanym, jak wiemy, z Przypływów Nocy. I tu wątek jest dosyć ciekawy, no bo z jednej strony o co chodzi, jak to, a z drugiej strony człowiek aż, który przynajmniej analizuje, a powinien analizować Malazańską, ciężko jest nie pomyśleć sobie, kurczę, o coś chodzi, tak? Skoro okaleczony jakby kontroluje Rulada, cesarza Tisteedur, a jednocześnie jakby posługuje się w jakiś może pośredni sposób poczynaniami Karsy. Także tak jak powiedziałem, jeśli chodzi o Karsę, to tutaj absolutnie dużo rzeczy się nie dzieje. Troszkę więcej dzieje się, jeśli chodzi o Parana. Paran, czyli władca Talii, który ma ciężkie zadanie w całej tej fabule malazańskiej, trafia na kolejne ciężkie zadanie, ponieważ takim tłem, które na pozór zdaje się mało możliwe, mało ważne, potem jest ważniejsze, potem jest znowu ważne. Takim tłem dla całej tej książki jest to, że w siedmiu miastach panuje zaraza. Ludzie umierają na tę zarazę. Paran tą zarazę pokonuje, boginię, czy pokonuje, odpędza, można powiedzieć, Poliel, boginię tej zarazy i odwołuje on ją w jakiś tam magiczny sposób. I no tyle. Natomiast bardzo ważną rzecz on również robi, ponieważ jakby cały czas trwają spory, jeśli chodzi o tamte ogary cienia i tak dalej, i tak dalej. Bo on tam, pamiętamy, ma misję od Tron Ciemności, żeby zniszczyć Dragnipura. Natomiast ten wątek, z tego co wiem, to w ogóle jeszcze dwa tomy nas czekają. Ciężarówka jedzie, może być mnie... Nie, będziecie mnie słychać. Natomiast drugą najważniejszą chyba kwestią moim zdaniem mimo wszystko jest to, że przybywa on do 14. Armii, do zastępu Dujeka Jednorękiego i zostaje nowym pięścią, ponieważ Dujek umiera właśnie na skutek tej zarazy. Więc Paran nowym wielką pięścią, nowym wielkim pięścią 14. Armii. Nie jestem pewien, czy 14, zawsze mi się mylą te wszystkie armie, szczerze powiedziawszy. Powiedziałem, że w tym tomie również wracamy do Apokalipsy. Troszeczkę wracamy, ponieważ wracamy do Leomana od Cepów oraz jego towarzysza Koraba, nie będę wymawiać już jego nazwiska. Tutaj też jest dosyć krótko. Tu jest spore powiązanie z podpalaczami, w ogóle z armią malazańską. Będę mówić chyba Malazańczycy po prostu, bo to nie ma sensu, żebym tam wchodził w szczegóły. W każdym razie on przyjmuje i Ikatan to miasto, sprawdzicie sobie na mapie, łatwo jest je znaleźć, niedaleko siedmiu miast jest. Jest to miasto zgubne dla Malazańczyków, znaczy zgubne, źle się kojarzące, ze względu na to, że tam Dassem Ultor padł, jak przynajmniej twierdzą niektórzy, niektórzy twierdzą, że nie padł. Wszystko okaże się w kolejnych tomach. Natomiast przejmuje on to miasto z dosyć dużą łatwością. W ogóle mówi, że ta apokalipsa nigdy go nie interesowała. Ucieka do jakiejś groty, podczas gdy Malazańczycy pakują się do Giatanu i tam no, jest dosyć duży problem, ale generalnie jakoś im się udaje z tego wszystkiego wyjść w miarę zwycięsko. Ale zostają zakopani pod ziemią, później z niej wychodzą. No i potem właśnie przyboczna Tavor, Paran, nazywa ich łowcami kości. Jedna jeszcze istotna rzecz, jeśli chodzi o Leomana od Cepów, zabiera on ze sobą, w ogóle on chyba idzie do Groty Królowej Snów, tutaj mam zapisane, więc raczej tak jest, skoro tak mam zapisane. No i ucieka z Wróblik, zdaje się, która jest siostrą Sujeczki, to już nie zdaje się, na pewno z siostrą Sujeczki ucieka do tej groty Leomana od Cepów. Znamy już całą jakby historię Ikariuma, czy całą historię Ikariuma. W jakiś sposób poznajemy całą historię Ikariuma w tym tomie, ponieważ dowiadujemy się, że Ikarium włada potężną mocą. Był on szalony, w sumie wciąż jest, chciał uwolnić z domu Azad swojego ojca, tak się przynajmniej domyślamy, to nie jest bezpośrednio tam powiedziane, ale chodzi o Gotosa, on nie chciał być w ogóle uwolniony i generalnie męczy go szaleństwo. Jego zadaniem, wiemy, Mappa, czy wiemy i w tym tomie jakby to jeszcze bardziej wiemy, jest ochranianie go przed jakby samą jego własną mocą, tak? Tam, no kojarzycie na pewno, zwłaszcza z drugiego tomu. Oraz, szczerze powiedziawszy, ja tego fragmentu, nawet nie fragmentu, aż żałuję, że go nie mam tej książki przy sobie, natomiast tego no fragmentu, tak można powiedzieć, nie doczytałem, ponieważ oni dochodzą do domu Azad i tam zadaniem Mappo było go uwięzić, tego Ikariuma, tak, żeby tam uspokoić jego moce i tak dalej. Ale on tego nie robi i w związku z tym pojawia się taki demon chyba, on jest demonem, Deim Nabrachl. Bezimienni, czyli ten kult, który w ogóle tego Ikariuma zaczął tam, wiecie, zaczął się nim opiekować i tak dalej, kontrolować na swój sposób. Wysyłają właśnie na Mappa, żeby go zabił, no ale go nie zabija i Mappo trafia do rąk, czy do rąk, nie do rąk. Najpierw spotyka Iskarala, Krosta, a potem spotyka nożownika oraz ludzi, którzy mu towarzyszą. No i tak, jeśli chodzi o nożownika, podróżuje on z Heborikiem, podróżuje ze Skilarą, która jest w ciąży.
Później właśnie, tak jak wspomniałem wcześniej, trafiają na Mappa, ale to dużo później. Ich głównym celem jest dotarcie do Wyspy Otataralowej, by tam jakby Heboric pozbył się swojego daru, tych rąk. I cały bajer kończy się wtedy, kiedy spotykają oni grupę bezimiennych oraz Tlanimasów, którzy zabijają Heborika. Porywają Felisin młodszą, czyli tą córkę Felisin Paran prawdziwej. I no tam mocno ranią nożownika. Natomiast to nie jest istotne, bo on potem zdrowieje. Zabijają Heborika, jakby wciąż ich celem jest dotarcie do tej wyspy Otataralowej. Przy okazji tak spotykają Mappa, nożownik współczuje Mappu, Mappa współczuje nożownikowi, wszyscy współczują nożownikowi, no bo przecież Apsalar to jego wielka miłość, do niej zaraz wrócimy, także spokojnie. W każdym razie tam, jeśli chodzi w ogóle o ten wątek w podróży statkiem na tą wyspę, tam się dzieją dziwne rzeczy, ja nie jestem pewien, czy ja będę wam w stanie po raz pierwszy coś wytłumaczyć w miarę jasno, bo tam generalnie jest tak, że spada na nich jakiś grad magiczny, ciało Heborika spada w przepaść i on, jakby te jego ręce się uwalniają, i spadają czarne słońca w ogóle, no. Natomiast na pewno jeśli chodzi o tutaj ten element, to w ogóle przychodzi sam Kaptur, który powraca życie Heborikowi, on staje się nowym tarczą kowadłem, bo on tam w ogóle doszedł do wniosku, że nie będzie za tym nowym bogiem, tylko wraca do swojego boga wojny starego, tak, do Treacha zdaje się, on był jego starym bogiem, tak. No i on tam słyszy, wiecie, miliony tych głosów, które jakby zostały zabite przez te jego ręce. I no tak jak powiedziałem, on jakby to wszystko powstrzymuje, ale ja nie do końca rozumiem ten wątek. Jeżeli ktoś jest w stanie lepiej opisać to w komentarzu, na pewno, ponieważ ja bym sam nie zrozumiał zupełnie, o co mi chodzi. Nie rozumiem tego wątku za bardzo, jak wam to wytłumaczyć. Przepraszam was bardzo. Więc generalnie no tutaj tak, te wyspy, te jadeitowe ręce sięgają ku wyspie, żeby zatrzymać te słońca padające z ziemi i uratować tak naprawdę świat.
Tam jeszcze w międzyczasie dużo rzeczy się dzieje, ale to, co powiedziałem, jest najważniejsze. Jeśli chodzi o Apsalar, od razu, ona podróżuje z dwoma duchami, ale prędzej czy później spotyka Kalama oraz Szybkiego Bena razem z armią. No i jeśli chodzi o Kalama, Szybkiego Bena, to tutaj sprawa też jest troszkę, znaczy troszkę, nie jest skomplikowana, ale generalnie rzecz biorąc dużo się nie dzieje. Wiemy, co się stało z Malazańczykami pod Ikhatanem. Przybywają z przyboczną Tavor do Malazu, czyli tam, gdzie jest cesarzowa, czyli my już tam raz byliśmy. Przybywają do samej stolicy Imperium Malazańskiego. No i tam dochodzi do zamieszek, które nie są jakieś mega istotne, ale tam pod koniec jest bitwa w tym Malazie. W każdym razie, jeśli chodzi o Kalama, Kalam uczestniczy w takiej rozmowie cesarzowej Lasen ze szponami i tak dalej. Cesarzowa mówi, bardzo ważne słowa mówi. Tutaj pod tym względem ta końcówka jest dosyć ważna, ponieważ mówi o tym, że szpon, znaczy po pierwsze, że Imperium Malazańskie musi się przebudować i wiele rzeczy musi zostać poświęconych w ramach tej przebudowy, więc jednym słowem cesarzowa Lasen po raz kolejny kombinuje. A druga kwestia jest taka, że dochodzi do infiltracji szponu i jeszcze nie zapomniałem dodać jedną z bardziej istotnych rzeczy, która będzie się wiązać z tym, że jest infiltracja szponu, że wszyscy będą ze sobą walczyć, że Perła jako dowódca szponu zabije Kalama i tak dalej, i tak dalej. Albowiem to, że Malik Rel oraz Korbolo Dom, czyli dwie postacie, które są nam znane przede wszystkim z drugiego tomu jako ci nie po stronie Malazańczyków, stoją teraz po stronie cesarzowej Lasen. Cesarzowa proponuje Kalamowi, żeby on został tam jakimś tam innym wielkim szponem. Ale wie jednocześnie, co by zrobił, gdyby go mianowała tym szponem. Zabiłby właśnie Korbolo Doma oraz Malika Rela. No i w związku z tym, bo oni jakby wiedzą, czają się na siebie, dochodzi do walki, mówię, Kalam ginie z ręki Perły, który jest tam dowódcą. Ale zawsze jest jakieś ale, więc obstawiamy wszyscy, co się wydarzy. Tron Cienia wchodzi na scenę i porywa Kalama, więc możemy się tylko domyślać, co się w związku z tym będzie dziać w dalszych tomach. Także kolejny tom Wicher Śmierci, miejmy nadzieję, że będzie równie ciekawie. Znaczy ja go pamiętam dosyć, więc myślę, że na pewno będzie dosyć ciekawie. Mam nadzieję, że w przyszłym miesiącu recenzja Wichrów Śmierci ląduje na kanale. Ja szczerze powiedziawszy, tak, szybko, na koniec. Jestem w trakcie Chrztu Ognia i mam plan, żeby albo zrobić recenzję Chrztu Ognia i Wieży Jaskółki, czyli czwartego tomu, tak, trzeciego i czwartego tomu, albo Albo przeczytać Koło Czasu potem i dopiero potem Wichry Śmierci, albo Chrzest Ognia, Wicher Śmierci, potem Wieża Jaskółki. Nie wiem, zobaczymy, na co będę mieć ochotę. I tyle. I tyle na dziś, słuchajcie, dajcie znać, dajcie przede wszystkim znać wyjaśnienie trochę tego wątku Heborika, bo jestem szczerze powiedziawszy załamany, bo ja nie do końca wiem, o co chodzi. Znaczy mam świadomość trochę, że to nie do końca jest jakieś bardzo ważne też, więc to mnie trochę pociesza, ale dajcie znać jakby co. Jeżeli wiecie, jesteście w stanie mi to i innym dobrze to rozrysować. A wiem, że mogę na was liczyć w tej kwestii. Także słuchajcie, trzymajcie się, już nie przedłużając. No i co? I do zobaczenia w następnym filmie.
Jeszcze jedna rzecz bardzo ważna. Felicin młodsza została porwana przez T'lan Imassów, gdy podróżowała tam z Heborikiem i tak dalej. Wtedy ten Heborik umarł, prawda? Z nożownikiem i tak dalej. I jedna informacja, ale krótka, ale ważna. Została przez nich porwana oraz obwieszczona, bo oni służyli bezimiennym i okaleczonemu, tak? To wspominałem. I została obwieszczona, słuchajcie, nową szaik. Także już teraz na pewno na razie i trzymajcie się.